No dobrze, moi drodzy, z racji tego, także jutro nie będę miał jak nagrać dla was żadnego filmiku, tak, oczywiście, tak, bo jutro jadę na gościnę, oczywiście, tam na urodziny. Nie wiadomo, do której tam będę, tak, i w ogóle nie wiadomo, czy będę w stanie nagrać dla was filmik, dlatego stwierdziłem, że zrobimy sobie filmik jeszcze dzisiaj, tak, drugi, bo ja wiem, że to będzie drugi filmik na dzisiaj, tak, oczywiście, bo poprzedni był na YouTube, na Instagramie wydany, tak, ja go wydałem dla was wcześniej, więc zachęcam do zobaczenia tego filmiku, tam gdzie rozmawialiśmy o różnych rzeczach, tak, twórczych i tak dalej, tak, ale... Bo tutaj najpierw sprawy aktualne, tak, bieżące, a potem sprawy twórcze, tak, dopiero, bo to co ja przypomnę, to przypomnę, tak, bo to co jest wiadomo, to wiadomo, tak, tego powtarzał nie będę, ale to, czego nie było dawno, tak, a to też jest ważne, tak, życiowe, to wiadomo, że to powtórzę, tak, i powiem to, to i to, więc mam nadzieję, że jakoś to będzie git, dobra, okej. Bo oczywiście poprzedni filmik, tak, na oglądanie do streamingu macie na Instagramie, na YouTube, tak, zresztą wy go macie zatytułowane, tak jak chciałem, prawda, chciałem to zrobić. Najpierw było na Instagramie, tak, oczywiście, a potem na YouTube, tak, ale być jest na YouTube, zachęcam do zobaczenia, tak. I to tyle, tak, bo poprzedni filmik tam na oglądanie macie, tak, to jest filmik drugi na dzisiaj, tak, drugi, bo ostatnio był właśnie ten filmik, a który macie wydany, a ten jest jako drugi i finalny odcinek na dzisiaj, na jutro też oczywiście. Bo jutro żadnego filmu nagrywał nie będę dla was, tak, bo nie, że mi się nie chce, tylko nie ma tematów, tak, a tutaj będę się powtarzać, tak, o niektórych rzeczach, więc tutaj tylko, bo ten filmik robię głównie dla spraw aktualnych, tak, głównie aktualnych, oczywiście, głównie kwestii bieżących, ale jak zajdzie czas, tak, znajdziemy czas trochę na tym odcinku, tak, to trochę powiem o twórczości, tak, powiem to, powiem to, powiem to, ale nie obiecuję, tak, bo to na pewno będzie, a czy to będzie, zobaczymy, tak, zobaczymy, jak czas pokaże na kamerze, tak, bo wiecie, że do 15 minut nie dłużej, prawda, więc sobie wiecie, prawda, takie zasady, kamera oczywiście, nie wasze tylko kamery, ale to nic straconego, tak, bo wtedy to będzie, a bo kwestia postów na YouTube, tak, tam to je dałem oczywiście dla was tak przed chwilą, bo na Instagramie macie te posty typowe, tak, macie twórcze, tak, macie jeszcze ze strony, tak, bo na stronie dałem jedno, drugie, tak, zresztą wy macie z tym biuletynem jeszcze właśnie jako posty studyjne na blogu, tak, też na stronie, zresztą ja wam to dałem, tak, na YouTube nie, ale na Instagramie to macie na stronie, tak, zachęcam do zobaczenia, tak, fizycznie to tam jest, tak, do kupienia tego nie ma, wiadomo, bez przesady, ale do zobaczenia jako posty, jako materiały są, tak, na stronie, na Instagramie, tak, na YouTube z biuletynem też dałem, tak, dałem set oczywiście, komplet. Zresztą wy te posty, tak jak moje, macie też na Instagramie, na stronie, spokojnie, to fizycznie tam jest, tak, do zobaczenia. Typowe posty też są dodane, tak, 4 nowe, tak, mamy robić na taka, jo, halo, malaria? Goła dupa dzisiaj do ptaszników, no, a to nie do was, nie? To nie do was, tylko do nosa, nie? Musi pamiętać, no, bo coś mi tu swędzi, nie? No, robimy, tak, no, na ptaszniki, no.
To nie, sorry, to nie, co chwilę coś, nie? Na każdym odcinku coś, nie wiem. No, ja to nie do was, nie? No. Więc mniejsza o to, tak, i tam posty na YouTube dane, tak typowe. Dzisiaj było 6 postów, tak, tylko dzisiaj już nie mogę dać 7 ani 8, więc macie 6 postów na dzisiaj, ale z wczoraj macie 7 albo 8, więc to wystarczy, tak. Ostatnio też było 8 albo 7. Zresztą wy te posty fizycznie macie na YouTube, tak, częściowo na stronie, tak, na stronie macie tylko twórcze posty, na tam twórczości, to wy wiecie. Wiecie, zresztą wiecie, że główne filmy, tak, z kamery też dotyczą twórczości, tak, ich na stronie nie ma, tak, ale to są odcinki, które są na Instagramie, na YouTube, czyli na stronie ich nie ma, tak, nie ma, ale bo na stronie jest tylko twórczość, tak, wydaniowa, ale na YouTube, na Instagramie te filmiki z kamery, wszystkie filmy, mówię o wszystkich, tak, te co nagramy do tej pory są dostępne do oglądania, tak, na Instagramie i na YouTube, tak, ich jest dużo, tak, tutaj dużo, tutaj dużo. Zresztą ja na każdy temat kiedyś mówiłem, tak, różne tematy, tak, różne filmy, tak, testingi, płyty, moje kolekcja i tak dalej, i tak dalej, dobra. Tutaj się mogę, bo tutaj mogę wymieniać literami, że tak powiem, a ja tu chcę mówić o innych rzeczach, nie? No właśnie, o bieżących, a nie o tych ogólnych, bo ogólne wy znacie, nie? Bo o biografii wiecie, co macie. Biografię moją ostatnio, wczoraj albo przedwczoraj, więc biografii wiecie, co macie, produkty wydaniowe, tak? Wiecie, że biografia, tak, i pisemna, i linkowa to też są ode mnie wydania, tak? Nietypowe, ale wydania. Fizycznie one będą, tak, albo wersją nie, ale reszta fizycznie będzie. Znaczy, no wideomix też fizycznie nie ma, wiadomo, to jest era filmikowa, więc fizycznie wideomix nie ma, albo wersją nie ma fizycznie, ale reszta tak, dobry fakt, zimna herbata, czy jeszcze Loot from the Vault, tak tam, chociaż nie, bo Loot, aha, bo teledysk oficjalny, tak, do Loot też jest streamingowo tylko, aha, okej. Bo ja wam to kiedyś mówiłem, nie? No właśnie. Nie, że mi się nie chce tworzyć, tylko nie, bo wiecie, że nie mam jak stworzyć klipu fizycznie, więc fizycznie tego nie ma, ale jak produkt wydaniowy, tak biografię Loot from the Vault, official video, listening, jak najbardziej macie jako produkt, więc zachęcam do zobaczenia, tak, bo w pisemnej biografii macie kryształ życia, available są, tak, kryształ Creativity Out Now, tak, też ważna era, zachęcam, Zimna herbata, tak, from Out Now i to wszystko, dobra, bo to macie tutaj, to macie tutaj. My też dzisiaj robimy na malarię ją, koniecznie, na ptaszniki, hej, goła dupa do kiblów. No, robimy na pytony. My dzisiaj robimy, tak? Jednych i drugich. No. <laughs> Nie da się pracować, trzeba uszpecić, no. No. Dzisiaj tarantula, tak? No. Bo te włosy to muszą latać i ja nie wiem, weź się nie wkurzaj na te włosy. Muszą, no muszą, no, muszą. Paskudztwa. No. O Boże. Więc to jest to, tak? Natomiast sorry za moje nerwy, ale to nie na was. Nie tylko na te... Oh, dobra, uspokój się.
Więc zresztą tak zawsze jest, nie? No właśnie. Bo na poprzednim filmie też tak było, nie? No właśnie. To mnie nie dziwi, nie? Was też nie powinno już. No dobra. Więc co tam jest, tak? Biografia tam jest to, to jest to, tak? Na YouTubie wiecie, co macie, posty tam macie, filmiki się, wiecie, skończyły typowe, tak? To się wiecie, dlaczego się skończyły, to wiecie, prawda? Wam mówiłem. Nie ma typowych, tak? Ale twórcze tam wariantów na ten filmik będzie, to będzie, tak? Reszta się skończyła, ale to będzie, tak? Jak ja to stworzę, tak? Przygotuję, wtedy ja to na pewno wydam na YouTube, na Instagramie i na stronie. Tego wariantu jeszcze zapowiedziane nie ma, tak? On będzie 24 lipca zapowiedziany, ale ja go do tego czasu na pewno przygotuję, tak? Stworzę, zapiszę notatnik, tak? Fizyczne kartki, tak? Wtedy jak ja to będzie ten dzień, to wtedy ja to zapowiem w większości, więc spokojnie, tak to będzie, to nie zginie, tak? Bo wariant okładkowy, tak, znowu to nie właśnie płyta życiowa, tak, Listen Here, oficjalna płyta, to nie zginie, to będzie, tak, bo fizycznie ten wariant będzie, tak, CD, kasetka, poza torba, tak, znaczy ja wam o tym mówiłem na poprzednim filmie, prawda? Aha, okej, dobra. Ja to się powtarzam, a ja to już mówiłem, nie? No właśnie, bo to fizycznie, bo wiadomo, że bo wydane to będzie kiedyś, tak, kiedyś, najpierw zapowiedziane, potem nagrane, potem wydane, a fizycznie będzie kiedyś też do kupienia, tak, osobnie w pudełku, bo dowodne je pudełko, tak, i w tym pudełku będzie też wariant, komplet, cały zestaw wydaniowych, tak, na właśnie Wodne Lilie, tak, czyli CD, winyl, kasetka, poza torba, z okładką mało oczywiście, no i na jakiej folii oczywiście, no, preorder na łozie czego. Tego nie ma jeszcze, ale to będzie, tak, dobra, no. Mi się oczywiście znowu schnie w gardle, nie muszę zapopić wody. Ja tu mam jeszcze wodę z sokiem, tak, mam tą wodę. Muszę dopić do końca, więc rozumiecie. Chrupki tu mam krokodylki oczywiście, tak te fromage zjadłem, bardzo dobre. Za chwilę idę jeść kolację, tak coś trzeba będzie zjeść. Pewnie tosty, jak znam życie. O dobra, bo ja tu o codzienności, tak o tym, o tym i o tym, ale bo posty na stronie, na blogu wy macie tylko twórcze, to wiecie, na stronie macie tylko twórczość, to wy wiecie, prawda? No właśnie. I to chyba wszystko z tych rzeczy ogólnych, bo sety tak tam na Instagramie tak dodane macie różne, tak różne sety, tak bonusy, nie bonusy, gratisy, prezenty. Dużo tego wiem, ale no dałem to dałem, tak wszystko dałem to co chciałem. Ten filmik będzie na YouTube, na Instagramie, tak w to nie wątpię, ja go wydam za chwilę, tak na YouTube będzie, na Instagramie będzie, tak spokojnie, to jest odcinek studyjny, tak, więc on będzie na YouTube, na Instagramie, tak, to tradycyjnie, oczywiście to się nie zmienia. I z tych ogólnych rzeczy to tyle, tak, i możemy lecieć. Kolejny pajacuje, tak, łóżko znowu pajacuje, nie, znowu chcę iść na taranturę nago, nie? Robimy, tak, na pytonki. No. Więc to jest to, tak, już ogarnąłem łóżko, tak, bo... O Boże święty, za chwilę coś, a nie z wami, nie? No. Na każdym odcinku muszę się wkurzyć, na każdym, a nie na was, tylko na to, nie? No. Dobra. Bo z twórczych rzeczy, tak, to tam już omawiam te różne rzeczy, tak, bo z ogólnych rzeczy to wszystko już powiedziałem, więc zachęcam do zobaczenia, tam wszystko jest, na stronie jest to, na Instagramie jest to, na YouTube jest to, tak, na Instagramie macie tylko więcej dzisiaj, tak wiadomo, ale na YouTube też macie trochę typowych rzeczy, tak, z postów, filmiki się skończyły, tak, bo sety z tapet, tak, z aplikacji się skończyły, to wiecie, to wam mówiłem ostatnio, a sety z szablonów, tak, Tego nie ma na YouTube. Ja wiem, że na YouTube szablonów nie ma, tak, ja wiem, ale na Instagramie jest różne sety z szablonów są, tak. Dzisiaj chyba mi się, tak, dzisiaj dałem łączony set z szablonami, ale na YouTube ich nie ma, bo po prostu ja daję inne rzeczy na YouTube, dobra? Okej, wszystko? No i lecimy z twórczymi rzeczami, bo to jest ważniejsze niż ogólne rzeczy, tak? Ale oczywiście YouTube, Instagramie, na stronie też jest ważne. Na stronie macie post na blogu, tak? Fizycznie ich nie ma, są do zobaczenia. A produkty wydaniowe, wiecie, tam macie cały mój merch, prawda? No właśnie. Ja o tym rzadko mówię, oczywiście ja mówię o płytach, oczywiście mówię o tym, mówię o tym, mówię o tym, mówię, co będzie fizycznie, tak i tak z wersją tak, z edycji i tak dalej. Ale wiecie, że fizycznie wszystko będzie, tak, większość będzie niż nie będzie, tak, bo cały merch macie na stronie, nie licząc losowych, nie licząc sił od chwili, nie licząc ocean, tak, reszta płyt się liczy, tak, herbata efekcji, papier tak, życiowe porządki, Skryzon Saft, tak, Creativity, widok szaleństwa, Front Wall, tak, wersją tak też, oczywiście, dobry fakt, zimna herbata, fizycznie większość tych her będzie, tak, warianty i niewarianty będą fizycznie, tak, filmików do kupienia, z kamery fizycznie, nie ma fizycznie, album wersja streamingowo, tak, część R streamingowo, tylko streamingowo, fizycznie części nie będzie, ale większość R, które wydałem dla Was, tak, do tej pory, na YouTube, na Instagramie, na stronie, tak, na Instagramie macie częściowo, na YouTube, na stronie macie wszystko, Instagram wszystko jak najbardziej, tak, będzie właśnie fizycznie do kupienia, bo trochę z tej rzeczy, tak, nie będzie fizycznie, niestety, ale większość fizycznie będzie, czyli pudełko do etapy to będzie fizycznie, to fizycznie będzie, tak, fizycznie 8 wariantów etapy. Ja już o etapach mówiłem dzisiaj, więc powtarzał się nie będę, dobrze, etapy Listen Here jak najbardziej na YouTube, na stronie, tak, cała ósemka wariantów, tak, kolekt 8 zł, tak, każdy wariant CD winylowy, zapis, że wariant się nazywa taki, także proszę to i to, także natura, tak, Imprisona, tak, very hard, bo zapisy na produkty wydaniowe to będzie też, na etapy też, na naturę CD i tak dalej, i tak dalej. Tak, bo ten wiecie, że są też warianty winylowe, bluza, torbę, tak i pudełko, dobra, bo w pudełku będą wszystkie warianty CD winylowe, tak, bluza, torba do okładki, on mówi oficjalnie etapy, a do wariantów okładkowych, tak, Listen Here, będą CD i winyle, dobrze, kasetek nie ma, ale CD i winyle będą, tak, z jakiej folii 8 edycji, tak, każdy wariant z prostu okładka tak inna, w środku inna, tak, na jakiej folia, tak, albo tutaj w tym rogu, albo w tym rogu i to tyle, dobra, no, bo set A i B na 8, tak, to wiadomo, tak, 8 tutaj, 8 tutaj, tak, czyli na etapy, tak, na ewolucję będzie 13 tutaj, 13 tutaj, oczywiście, ale oczywiście ewolucja będzie 6 edycji, tak, bo do ewolucji korzeni też będzie pudełko, tak, tak, więc to też jest, to jest tak samo ważna era jak ewolucja, tak, jak etapy, więc zachęcam do słuchania też ewolucji korzeni, bo inną wersję macie na Instagramie, a tą wersję, co macie na YouTube na stronie, bo jakieś wydana tak wszędzie i wariantach i osobno, tak, będzie właśnie fizycznie do kupienia, tak, czyli 16 tracków jest streamingowo, tak, na Instagramie, tylko streamingowo, to jest wersja streamingowa, a 26 utworów, tak, wersja 26 utworów na YouTube na stronie, tak, od One Love, One Act, One Flowers, One One Diamond, One Meaning, tak, One Sun, tak, oficjalny wariant. To tak będzie właśnie taka okładka pudełka, tak bez torby oczywiście, ale bo to jest ważniejsze, ale warianty też będą CD, winylowe, tak, wizytówki kolekcjonerskie do ewolucji korzeni, że będą kiedyś to stworzone, tak, wizytówki będą opisywać całość wariantów ewolucji korzeni. Prywatnie ta era jest, tak, ona jest ważna, życiowa, tak, osobista, moje doświadczenia, korzeniowe bóle, prawda, podróż przez osobiste doświadczenie, prawda, wiemy, że słuchacie tej ery, bardzo mnie to cieszy, 26 utworów, każdy wariant CD winylowy będzie miał, tak, na winylach side, tak, na wielkiej folie to wiadomo, tak, Kolek 6 Petions, z sześć edycji, prawda, ja o tym mówiłem już nie raz, tak, wiem, tutaj się powtarzam tylko, ale no, chciałem powtórzyć to powtórzyć, tak, a to też jest ważne oczywiście, nie tak bardzo ważne jak Werson, tak, czy jest mój Felis, tak, czy dobry fakt, ale to też jest ważne, tak, bo wolność jest ważniejsza, Polek żołnierz ważniejszy, lud ważniejszy, tak, ale chyba ewolucja korzeni też to teraz jest życiowa era, tak. Tak samo ważne jak odsłony, czy jeszcze herbata efekcji, nie? No. No dobra, bo te ery też są designer, więc spokojnie, jak fizycznie herbata efekcji, że będzie, bo to herbata efekcji, że będzie w pudełku, tak to wy wiecie. 5 wariantów, tak, 5 CD, 5 winyli, tak, okładka na zrzutu, tak, pudełka, tak, oficjalny wariant też, tak, każdy wariant CD winylowy, 13 roków, tak, na winylu stata sobie 7 tutaj, 8 tutaj, albo 8 tutaj, 7 tutaj, tak, fotki w każdym wariancie inne CD, wiecie, winylowe warianty te same, tak, 5 wariantów, tak, coverowych, tak, special cover, herbata efekcji i Zahir na YouTube na stronie, tak, zresztą kiedyś tam były sety, tak, były linkowe, były posty, tak, kreacja, na stronie to było, na YouTube to było, tak, kiedyś, ale to było, tak, herbata efekcji też życiowa era, tak, herbatki doświadczeń moje, tak, herbatki doświadczeń, oczywiście, Listen Here. Nie tak bardzo ważne jak zimna herbata, ale też jest ważna oczywiście era, bo o niej w ogóle nie mówię, ale teraz mówię o niej, tak, bo o Werson, tak, z Werson tak wiecie co będzie, nie, to wy wiecie. Tutaj się powtarzał, nie, bo znowu nie będę, bo ja mówię co chwilę to samo, a to nie może być co chwilę to samo, nie? Bo wiecie, że ja jutro jadę tak tam na gościnę, tak na urodziny, ale ja wiem, że wysłuchacie, więc wiem, że z tym jedzie, udostępniacie, wiem, że gdzieś to wychodzi, jest git, tak, wiem, że wam się to podoba, tobie się to podoba, mi się to podoba. Ja swojej twórczości nie słucham oczywiście, tak, ale ewolucję, a nie etapy, tak, ja w ogóle nie słucham swojej twórczości, bo ja wchodzę w albumy, tak, ja je aktualizuję, tak, czasem coś tam zobaczę, tak, co nieco, tak, etapy, ewolucje, From the Vault, Lód, czy tam inne, tak, From the Vault też nie znajdzie się czego, ale ja ogólnie wchodzę we wszystkie ery, tak, i warianty, i niewarianty, ale ja ich nie słucham, bo ja wiem, że wy słuchacie, więc bardzo mnie to cieszy i fizycznie większość będzie. Bo filmikowe ery streamingowo, tak, album wersja streamingowo, losowych nie ma tak już, ale reszta fizycznie to, co macie wydane, tak, będzie do kupienia, tak. No i to wszystko z tego filmu, dobra? I to tyle, dobra? To wszystko, co chciałem przekazać, tak, kończymy. Dziękuję.